Szaleńczy pościg i sceny rodem z filmów akcji rozegrały się w miniony wtorek na ulicach Kętrzyna.
W miniony wtorek około godziny 13 funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Kętrzynie dali wyraźny znak do zatrzymania pojazdu Opla Omegi. Kierowca tego pojazdu nie zatrzymał się do kontroli, a wręcz przeciwnie, zaczął uciekać ulicami miasta. Funkcjonariusze podjęli pościg za tym pojazdem. Pojazd uciekał ulicami miasta, między innymi ulicą Sikorskiego, zbliżając się do ronda. Nie wjechał w ruch okrężny, przeciął skrzyżowanie, przejeżdżając przez przejście dla pieszych, następnie uciekał chodnikiem, po którym szły osoby. Takie manewry oczywiście świadczą o tym, że są to popełniane wykroczenia w ruchu drogowym. Kierujący Oplem 24-letni mężczyzna został zatrzymany na ulicy Różanej przez funkcjonariuszy.
Po zatrzymaniu szybko okazało się, dlaczego mężczyzna zdecydował się na ucieczkę.
Między innymi kierujący Daniel Esz miał obowiązujący zakaz prowadzenia pojazdów, obowiązujący do listopada tego roku. To nie wszystko, co ujawnili policjanci, bowiem na tylnej kanapie pojazdu w torbie podróżnej oraz w plecaku zostały znalezione przez funkcjonariuszy 41 paczek papierosów bez polskich znaków akcyzy, czyli tak zwane 41 pakiety. W bagażniku również została znaleziona benzyna, blisko 100 litrów. Do tego jeszcze doszło podczas przeszukania pojazdu, że w schowku znajdowało się woreczek strunowy z zawartością białego proszku. Podczas badań wyszło, że jest to narkotyk amfetamina. Taki sam środek, taką samą substancję, proszek funkcjonariusze również ujawnili pod klapką telefonu kierującego. Tak jak już mówiłam, badanie wskazało, że była to amfetamina. Funkcjonariusze przeprowadzili badanie kierującego oraz pasażera, bo nie wspomniałam, że również w tym pojeździe był pasażer, 33-letni mężczyzna. Funkcjonariusze przebadali obu mężczyzn. W wyniku badania wyszło, że są oni pod działaniem tego środka, który ujawnili zarówno pod klapką telefonu i w schowku samochodu, czyli pod działaniem środka odurzającego amfetaminę.
Brawurowy pościg mógł skończyć się tragedią, jednak na szczęście nikomu nic się nie stało. Kierowca został już ukarany za spowodowanie zagrożenia w ruchu, czeka go też postępowanie karne.
Mężczyzna został rozliczony przez zespół wykroczeń. Karę, którą poniósł, to 5000 zł grzywny oraz trzyletni zakaz prowadzenia pojazdów. Również mężczyzna odpowie za przestępstwa. W tym momencie jeszcze zarzuty nie zostały mu przedstawione. Czekamy na wyniki badań, które zostaną przedstawione przez lekarzy ze szpitala.